Hej, siema wszystkim, tu Kamruz, wow! Wow, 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 wow. I witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w <coughs> Half! Nie trafiłem. Life. Opposing Force. Hy. Łatwy przeciwnik na szczęście. Tutaj ktoś jest jeszcze? Nie ma. I... Ej! Jep! Pał! Jeszcze jeden. Chodź, chodź, noga! Jep! Dobrze. A co my mamy, bo już nie pamiętam. Shotgun, pistolecik, granaty. I nożyk. Mhm. Coś tu jest na górze? Nie, spodziewałem się headcraba. O! Nasz pociąg. Przesuńmy sobie tutaj. Nie, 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 to zaraz spadnie. Mogę to zrzucić? Zapiszę grę. Nie, nie mogę. A! Okej. Hihi. Nie wyłączyłem Facebooka. <laughs> Sorry. Dobra. Hoppa. Ej! Nic nie nacisnąłem. Nieważne.
This train is inbound
Oto dzięki. Eee, mogę wyskoczyć?
Keep your limbs in, inside the train all times.
Wow. To na tej masz szyby. Ach, to fizyka. Niezwykle realistyczna.
Of the background in the areas of theoretical physics,
O, słyszę kogoś. Bym cię uratował, ale szkoda mi amunicji.
other high-tech disciplines.
Uuu. A. Ej, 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 ej! Dobra, jestem na strzała. Mam nadzieję, że spotkam tam apteczkę po drodze. Eee, dobra. Wypuśćcie mnie stąd. <laughs>
All radiation and biohazard screenings are
Mam nadzieję, że nikt tutaj mi się nie pojawi. W wagonie.
until employment in the
Black Mesa
Research Facility.
Ach, to jest niezwykle ciekawe. O, o. Okej.
Do not do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the at the station.
Wat? Tak nas nie zestrzeli. <laughs> Tam jest gruby Barney! Okej. Chowamy się. Gruby Barneyu, tu jesteśmy pomocy! Mógłbym go strzelić, ale... A my tutaj chyba wychodzimy.
Now arriving.
Tak? Idziemy naszego braciszka. A nie, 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 to nie jest Blue Shift. Zapomniałem. Wypuść mnie! A.
Uhuhu. A. Zadziałało. O fuck, o fuck, o fuck. Nie miałem shotguna w łapie! No. Nie, to mi automatycznie zmienia! Wow. Nie! Nie trafił. Tutaj mogą nie trafić? Hm, nie narzekam. Okej, przeładujmy. Dobra, idziemy.
Mmm, candy. Stupid machines. Why don't these ever seem to work?
Do mnie tutaj strzelają, chcą mnie zabić, a ty sobie wpierniczasz batony, co?
Hey, uh, you wouldn't have a quarter I can borrow.
Zamknij ryj. O. Nie, więcej nie. A, tutaj. Om nom nom nom. Coś słyszę. Jeja, a zapomniałem, że to mnie nie leczy. Dobra, chodźmy. Skąd ty... Dobra, nieważne. Ciekawe, czy jego też zabijam na hita? Tak. O, headcrab, no dawaj. Dobra, nie. Mam normalny pistolet? A, bo mam specjalny. Jakie buty? Miałem już nadzieję, że tego gówna nie spotkam. Dobra. Y, no, dojmy chwileczkę. Coś mi się zbugowało za <laughs> animacją. Dobra. Tocin! Idziemy. Hello? Nie ma nikogo. Na headcraby pistolet. Dobra. Odsuniemy się. No chodź, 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 no, no, chodź. Jep. O, ten się nie rozpaczkał. Ktoś jest za mną? Słyszałem, słyszałem. Nie ma, dobra. Tocin! Idziemy. Wow, nie, tutaj nie. No, to, no musimy. A, nie lubię ciemnych pomieszczeń. Właśnie. Nie! Myślałem, że to headcrab, chciałem się odsunąć, fuck! Peszek. No dawaj. Tego, że tak nisko. Były te... Ta elektryczność.
Have you seen the new I G eighty-eight?
No, I haven't. But a friend of mine...
Uh, what the heck? What is that, Doc?
What?
I don't know. I've never seen that species before.
It's okay, sir. I can take him.
Co się dzieje?
Took a little damage.
Nie mogę tego rozwalić. Wow, jakimiś laserami strzelają. O, co, co? Co to było? Jakiś alien? Przyłączmy sobie tutaj.
Przepraszam. O, profesorku! Halo! Hmm. Cześć!
Oh no. You're one of the... them. Can't we just get along?
<laughs> Nie. Uratowałeś mnie. Daruję ci życie. Bądź mi wdzięczny.
Fine. Ah, you've been wounded. Let's try this.
Wow! A ty... Widzicie?
Have I been that much of a burden?
Dobre serce popłaca! Tego się nie spodziewałem. Ale Barneya to... Barneyowi to nie wybaczę. W tym odcinku... Fu, w tej części Barneye są moimi wrogami. Tak! Ej! Jak to Marii? Okej! Nie ma sprawy. Co to jest? To jeden z naszych. Słyszałem headcrab. A! A tu cię mam. Wiemy już, jak skrypt tam zareaguje. Szlak! Zapomniałem, że w Half-Life'ie przytrzymanie tego granatu powoduje, że może wybuchnąć granata. To było... Kur... Nie ogarniam granatów, bo prawie nie rzucałem. No, pięknie. Gdzie jest nasz kolega? Chyba go rozsoci. Yeah! Worth it! Hehehe. Ale tutaj coś jest? Flaki, flaki, flaki. Jest... O! Nasza kamizelka kuloodporna jest podawana przez H I V, bardzo dobrze. Szkoda, żeby szybciej... Żart... A, dobra. Czaję. Ale ten noktowizor daje po oczach. O Boże. Hello! Już wolałem stary loading. Było mniej, no nie wiem, denerwujące. Teraz tam czy tu? Jej, ucieczka! Ej, nie, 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 jeszcze... Fuck, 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 fuck. Nie, naprawdę.
Come in, Trooper. Do you copy?
Ej, siema, siema, siema.
Freeman, we're abandoning the base. If
You have any last bomb targets, mark them on the tactical map.
Freeman?
Otherwise, get the hell out of there. Repeat. We
Check your zone. Okay, check in. Friendly fire! Friendly fire! Want some of me? Shepard! We're gonna kick your ass! Watch it, Corporal! Check your zone.
<laughs> Takie głupie.
You want some of me? Friendly fire! Friendly fire! We're gonna kick your ass! Chef, we're gonna chef, chef, okay, watch, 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 we're gonna, we're gonna, chef, chef, we're gonna, we're gonna, chef, chef, we're gonna, chef, we're gonna, you, okay, check, we're gonna, chef, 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 chef, we're gonna, friendly, you want, friendly, watch it, chef, we're gonna, we're gonna, chef, chef, we're gonna, chef, we're gonna, we're gonna, Shepard. Check, okay, watch, okay, check in.
E, to było epickie.
Check.
Ej, nie strzelaj!
Take it.
Dobra, przepraszam. <laughs> O Boże.
You want some of me?
No nie! No oczywiście mi wybuchnie w twarz. Dobranoc. Ale było zabawne. Dobra. Do zobaczenia w tamtym momencie. A może nie. W sumie tutaj coś było ciekawego. Prawdopodobnie. I... Dobra, nieważne. Gra mnie strollowała. O, apteczka to pominęliśmy. No to jest bardzo ważne. Jesteśmy już w miarę wytrzymali. To...
Come in, Cooper. Do you copy? Forget about Freeman. We're abandoning the base. If you have any last bomb targets, mark them on the tactical map.
Nie wiem, o co chodzi z Freemanem. Chyba go zgubili.
Otherwise, get the hell out of there. Repeat. We
Nie, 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 nie! Nie zabijaj, proszę, nie, nie.
Where's Freeman? We don't have time to mess around here.
You've got to believe me. Freeman could be anywhere.
I'm not letting you go until you talk.
Nie zabijaj go, nie zabijaj go, nie zabijaj go, bo cię zastrzelę. Czy teraz mam zostać bohaterem i go uratować? Tam jest armor, to mi się może przydać. Jep!
Your zone.
Hehehe. Jesteś wolny!
Well, I seem to be seriously wounded.
To nic nie jest? Hello. Mogę przy ciebie przychodzić, to chyba jest obra, objaw, objawy gorączki. Dobra. Ach! Dawaj armor! Jeja! Będziemy dobrymi żołnierzami, będziemy ratować nasz e, profesorku. Mogę cię zabić naprawdę.
Watch your fire, sir.
<laughs> Jeszcze raz.
Friendly fire.
O, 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 udało się! Jeja! G G, G G! Dobra. Hehehe. Zbieramy amunicję, zbieramy co się da. Openusz. Idziemy. Słyszę? Nie widzę.
To już tam nie... Mogę to przesunąć? Nie. Okej. E, możemy zmienić... Uuu. Dobra, halo? Nazywamy sk- Chyba cię... O, żeż ty w dupę. No tego to... Otwieraj te drzwi! No nie, polecieli beze mnie. Co za G-man. Najpierw mi dupę ratuje, a potem ma mnie w dupie. No. No. O fuck. Szlak! Nie, zabiję go, jak go tylko znajdę. Tak jak reszta moich przyjaciół. Hihihi. Teraz moimi przyjaciółmi są doktorzy. Hello? O! Headcraby nie są moimi przyjaciółmi. Nigdy nie będą. Boom! Ej, au! Boże, ty... O tyle polepszyli trochę fizykę, że na początku blokują stwory, ale denerwujące to jest, przyznam. Eee, dobra. Przeładujmy. Armor. To coś jest, nie zamknięte. Wskakujemy po rurach. Nie wiem w sumie ile czasu minęło, sprawdzę. Jeszcze chwilę można nagrywać. Uaa. Hello. Dobra, teraz już nie przejdę. A, w sumie. Bez różnicy. Są headcraby jakieś? Mogę tutaj zejść? O, nie. Ej! O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. No nie, no nie, no nie. Och. Trollolo. O. Szlak, dobrze. Dziw... Aż dziwne, że mnie od razu nie zabija ta elektryczność. Woda pod napięciem. Ech. No. Nie no. Szlak by to. Dobra. Tak będzie pewność. O, widzicie? Okej. Czekaj, czekajcie, czekajcie.
Okej. Może będzie szybciej w sumie. Okej, okej, okej. Czysto, czysto. Spokojnie. Bez pośpiechu. Okej. No w takim razie na razie tutaj zakończymy i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Half-Life Opposing Force. Do zobaczenia. Pa, pa.